Widzę superbohaterów! Zacznijmy grę. Jeden, dwa,
Gdzie mam iść? Gdzie się schować? Mm. O!
Nie znajdzie mnie. Schowajmy się.
trzy, cztery, pięć,
Nie, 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 nie. Nie. Nie zmieszczę się. Nie, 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 nie. Zły pomysł.
sześć, siedem,
O! Mam pomysł!
Oh no!
osiem, dziewięć, dziesięć.
A może schowam się w telewizorze?
Gotowi czy nie? Szukam!
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
A może ktoś schował się w walizkach? Mam cię! To tylko lalka.
Czy widziałeś może Batmana i Supermana?
Nie.
A Deadpoola albo Thora?
Nie.
A może Daszę?
Nie.
To dzięki za pomoc. Ktoś tu jest? Supermanie, Batmanie? Czy ktoś tu jest? Aha, Superman! Supermanie, znalazłem cię!
Świetna robota, Alex!
Thor, gdzie jesteś? Jesteś tutaj, Thor? Thor, gdzie jesteś? Znalazłem cię, Thor!
Tak! <laughs> Świetna robota, Alex!
Batmanie, gdzie jesteś? Halo, widziałeś Batmana? Batmanie! To wygląda na rzeczy Batmana. Musi gdzieś tu być.
Ała!
Przepraszam, Batmanie, ale znalazłem cię. Poszukajmy reszty. Deadpool, gdzie jesteś?
O nie!
Znaleźliśmy cię, Deadpool. Świetna kryjówka. Ale gdzie jest Dasza? Ty idź tam, a ty tam.
Cześć.
Spałaś tu przez cały czas?
Tak.
Dobry pomysł, ale cię znalazłem. <laughs>